Halo? Cicho, przez telefon rozmawiam. Halo? A co cię obchodzi, gdzie jadę, durna babo? Nie twoja sprawa. Może jadę na działkę, może jadę z działki, nie interesuj się. Ja ci ślubowałem miłość, wierność, a nie, że będę mówił, gdzie jadę, ty. Ja jestem dorosłym facetem, będę robił, co chcę. Nie będziesz mi mówiła, co mam... Tak, pozmywałem naczynia. Ale dlatego, że chciałem, a nie dlatego, że się ciebie boję, Zołzo.
Przepraszam bardzo.
Co?
Przepraszam bardzo. Jechała... Przepraszam, jechała już siódemka?
No właśnie jechała, wie pan. Zawsze się spóźnia, a dzisiaj jechała punktualnie.
Kurde, szkoda.
No, na autobusy w tym mieście w ogóle nie można liczyć.
No szkoda.
No szkoda, bo się spóźnię na prezentację.
Na prezentację jaką?
Proszę pana, dostałem zaproszenie na prezentację najnowocześniejszych garków ze styropianu i gumoleum.
Tego pana naciągają na tych prezentacjach.
Nieprawda, to są wszystko bardzo fajne rzeczy. Pierwsze, co kupiłem, to był kiedyś odkurzacz ssąco piorąco gotujący. On z tego, co znalazł na podłodze, to robił obiad. Głównie dania z regionu Roztocza. <laughs> No. Później była prozdrowotna butelka z azbestu na wątrobę.
Na wątrobę.
No, od ojców Pio i Gnio. A dalej to już poleciało, ja tam kupuję wszystko.
To a co żona, to też taka zakupoholiczka?
O panie, jeszcze gorsza niż ja. Teraz ja jadę po garki, a ona jedzie teraz na prezentację tybetańskich skarpet odmładzających pięty.
Zaraz, jak tybetańskie skarpety odmładzające pięty?
Pięty, ale w nocy jej na łeb założę. Hehe.
Pewnie za te zakupy to płaci pan gigantyczne raty.
A nie wiem, takimi drobnymi rzeczami to się zajmuje mój dyrektor finansowy.
Żona?
Nie, komornik mi wszedł na konto. Jak Wosiowi, dwadzieścia pięć milionów mi zablokował. O Jezu, co, co... Matko Boska, co tu się dzieje? No? To znowu ten jakiś nietoperz z Wuhan wyleciał? Co?
Przepraszam!
Co?
Jecha już czternastka?
Matko Boska, to wszystko w porządku? Coś, co się, co się pani stało w twarz?
To jest makijaż, chyba.
Przecież ona wygląda, jakby zasnęła w przedszkolu na zajęciach z plastyki. To w szkole specjalnej.
No. Wszystkie kolory jesieni.
Czekaj, poczekaj.
No.
Co? Robię wrażenie, nie?
O. I to jakie? Jakbyś się na Ukrainę przeszła, to by się ruskie dziesięć kilometrów cofnęły.
Przecież ty jesteś broń biologiczna. Matko.
No co, no to wyjechałam trochę szminką, bo się malowałam w tramwaju.
No. I co, dachował?
Nie, kanar mnie podziobał.
Jeszcze prąd piznął chyba, przecież ty...
A gdzie się koleżanka wybiera? W takim oryginalnym makijażu?
Matko boska.
Jadę na wybory Miss Polski.
O kuźwa.
No.
Wow.
Na bank reprezentuje Radom, to jest...
No właśnie, raz z Radomia jadę.
No.
Ale co, ale jedziesz tam jako widz.
Nie.
Jako kontrast.
No jak, jadę startować z tych wyborów. Nie udało się w samorządowych, nie udało się w prezydenckich.
No jak patrzę, kto wygrał, to chyba w prezydenckich ci się udało.
No, to będę rządzić jako miska.
Kurde.
Znaczy, cóż, no, no, każdy ma prawo startować i każdy ma prawo zostać wybranym.
Co?
Na tym polega demokracja.
Niby tak, ale...
Gościu, mój Seba też był wybrany.
O.
No, na okazaniu podejrzanych na komisariacie.
A kurde.
Wszyscy na niego głosowali. Ja też.
A co wygrał?
Bransoletkę na nogę.
O.
Jak wychodzi z domu, to ona piszczy, nie?
A.
Taki krokomierz.
To akurat nie jest demokracja.
Nie?
A ty, gościu, co? Niby wiesz, co to jest demokracja? Przepraszam bardzo. Też startujesz na miskę Polski?
No, bardziej na dzbana.
Nie, ale startuję na lidera proateistycznej, proantymizoginistycznej i proantynieekologicznej oddolnej akcji społecznej.
To jak wy się nazywacie?
Stop wszystkiemu!
O. I na bank się nasz autobus spóźni.
Czemu?
Zobaczysz, że się gnój przyklei do asfaltu. Ostatnie pier... jak nic.
Jesteśmy prze- przeciwko temu światu, który zgotowały nam takie dziadersy jak pan.
Jaki, ja, jak ja nie jestem dziadersem, ja nie mam wnukersów.
Ale dziaders to nie jest starszy człowiek, tylko to jest ktoś, kto nie rozumie współczesnego świata.
No ona raczej niczego nie rozumie, to ona też jest dziadersem?
Jestem dziadersem?
No to wygląda.
To muszę sobie prostatę zbadać. To jest gdzieś tu, nie?
No gdzie prostata tu? Głupia jesteś. Hm, trochę w lewo. O tak, tu jest tak.
No w każdym razie to wasze pokolenie odpowiada za nierówności społeczne, za to, że żywność jest coraz droższa, za to, że młodych nie stać na mieszkania.
Ja tam się uodporniłem na te wasze problemy. Ja mam działeczkę, tam mam altankę, wykopałem sobie studnię i sobie uprawiam pomidorki, ziemniaczki, marcheweczki. Hmm?
Kabanosy też pan uprawia?
Kabanosy nie, wiesz? Akurat mi drzewko uschło, wiesz? Ale ten, jadę teraz, muszę wstąpić do Żabki po musztardę, bo mi frankfurterki obrodziły, wiesz?
Wow.
Cały krzak. No.
Wow.
Już w opakowaniach rosną.
Co ty gadasz?
Ty, Tumoku, ty wiesz coś o działce w ogóle, ten padzido?
Gościu! Nawet nie wiesz, ile działek mi przeszło koło nosa.
A, ja sobie jeszcze zrobiłem obejście licznika gazu. <laughs> No, trochę było emocji przy spawaniu, ale się udało.
Co?
<laughs>
Zobaczymy, co pan zrobi, jak panu w studni woda wyschnie na tej działce.
No co zrobię? To co ze szlaucha puszczę, co za problem?
O i właśnie, i właśnie przez takie myślenie niedługo zabraknie wody. Znaczy dla pana to pewnie jeszcze wystarczy, ale dla moich dzieci to już na pewno zabraknie.
No mam nadzieję.
Zresztą o, dla twoich dzieci też.
No to...
A to bardzo słabo, bo ja ze Sebim staramy się o bąbelka.
Czemu?
Będę matką.
Naprawdę?
Tak.
Naprawdę akurat wy chcecie się rozmnażać? Jak chcesz bąbelka, to cię mogę wepchnąć w pokrzywy, słuchaj. Będziesz miała całe przedszkole.
No może to jeszcze przemyślicie, bo jednak dziecko to jest poważna sprawa i duża odpowiedzialność.
No, może na początek spróbujecie wychować, nie wiem, coś prostszego, na przykład, nie wiem, kamień.
No, tego się nie da zepsuć.
Ta.
Przepraszam bardzo, ale z tego co ja wiem, to kamień to nie jest dziecko.
No a nerkowy urodzisz.
Chociaż nie, chociaż nie, wie pan co, nie, nie możemy się wtrącać.
Co nie? O nie, no nie mogą się rozmnażać, człowiek.
Ale to nie jest nasz wybór, tak? Może akurat okażą się odpowiedzialnymi i kompetentnymi rodzicami.
A.
No, gościu, ja będę tym, no. Będziemy tymi yy, kopytnymi rodzicami.
No ty będziesz parzysto kopytna, wie?
Przepraszam bardzo, ja będę świetną matką.
Tak?
Tak, bo już teraz Seba kupuje mi tabletki antykoncepcyjne, żebym nie miała głupich pomysłów. Antykoncepcja?
A nie, to w ten sposób się rozmnażajcie. To trzy razy dziennie próbujcie.
No, właśnie po drodze na wybory jadę do Sebiego, nie?
No. No.
Bo ta jego Karyna poszła na plac zabaw z dziećmi.
Co? To ten twój Seba ma rodzinę?
Nie, tylko żonę i dzieci.
A nie, to luz, to obcy ludzie są.
Na razie im o mnie nie mówi, nie?
No.
To ma być jakaś niespodzianka.
No, niespodzianka na sto procent. A słuchaj, zrób ty jemu kiedyś niespodziankę, wiesz? Umów się z Sebim u niego w domu i przyjedź tak cztery godziny wcześniej.
Ale super pomysł!
Wiem, bo mój.
O, a się wszyscy zdziwią.
No, <laughs> wszyscy się zdziwią, tylko mam wielką prośbę do ciebie. Ty zabierz mnie ze sobą, ja to muszę zobaczyć.
Bardzo dobrze.
Dobrze?
Yy, yy, zrobi mi pan relację na Facebooka.
No, to będzie mój pierwszy patostreaming.
Proszę pana, nie powinien się pan wtrącać. To jest ich sprawa, jak żyją, tak? Może całej trójce akurat taki układ pasuje.
No, na pewno pasuje Sebiemu, nie? Cwany dzik w kilku lasach ryje ściółkę. Szkoda tylko, że takiego trufla wygrzebał.
Słuchaj, to nie jest pana sprawa, jak oni żyją, tak? Już teraz nie ma jednego rodzaju związku, tak?
No właśnie.
No tak, na przykład ja jestem omniseksualny i żyję w związku poliamorycznym, ale mam też za sobą epizod demiseksualny z osobą interpłciową.
Bożeż kuźwa, na takiej karuzeli jeszcze nie jechałem. To dlatego to się nazywa diabelski młyn.
Ale to nie jest wasza sprawa, co ludzie robią w sypialni, i w kuchni, i w salonie, i w lesie, i w samochodzie.
O matko, ja to nie wiem, bardziej wolę, żeby ona się nie rozmnażała, czy ty. Dla świętego spokoju ani jednego, ani drugiego do mnie na działkę bym nie wpuścił. O, w życiu, ty byś mi ukradła marchewki, a ten by mi kabaczka zmolestował. Nigdy w życiu. W ogóle wy chcecie zniszczyć wszystko to, co moje pokolenie dla was budowało. Kopalnie, rafinerię, cieplutki klimat. W lipcu nie musisz jak Zdrójkowski jechać do Hiszpanii, tylko se jedziesz nad Morze Polskie, masz czterdzieści pięć stopni. Dzięki nam. Na jednym wydechu.
Jak ja będę miską, to zrobię tak, żeby było dobrze.
Wszystkim? Czy ty naprawdę myślisz, że masz szansę zostać Miss Polski?
No wiesz, gusta są różne, ale żeby zostać wybranym na cokolwiek, no to trzeba mieć jeszcze coś w głowie.
Ale ona ma coś w głowie.
Co?
Dużo miejsca.
Dziękuję za komplement.
Proszę, mam dużo więcej takich dla panienki.
No, ale tak na serio, nie? Myślicie, że mam szansę zostać miską Polski?
Szczerze? No to szczerze to tak, jakby autobus z innymi kandydatkami spadł z klifu do czynnego wulkanu, jury byłoby ślepe i niewidome i jeszcze martwe dla pewności, a konkurs by odwołano, no to wtedy, no, byłabyś druga.
To kto byłby pierwszy?
Koło zapasowe z autobusu.
Ja będę idealną miską Polski.
Tak?
Tak, bo każdy Polak ma już taką miskę w domu. Wieczorem umyjesz w niej nogi. Na święta zrobisz w niej sałatkę. A po imprezie
A co, co po imprezie?
A po imprezie sałatka wróci do miski.